Otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym dotyczącym budowy punktów świetlnych Dębe. Z uwagi na panującą sytuację w kraju zmuszeni byliśmy zaprosić Państwa do udziału w tym otwarciu właśnie za pośrednictwem internetu. Chcę tylko powiedzieć, że transmisja odbywa się na żywo, także obserwujecie nas Państwo w czasie rzeczywistym. No dobra, przechodząc do istoty sprawy, przedstawię teraz członków Komisji Przetargowej. Ja nazywam się Monika Głębocka-Sulima, jestem przewodniczącą komisji. Pani Barbara Jakubowska, zastępca przewodniczącego Komisji Przetargowej. Tomasz Królak, członek Komisji Przetargowej. Elżbieta Czaplak, nieobecna w dniu dzisiejszym, członek Komisji Przetargowej i pan Robert Piekarzewski, członek, sekretarz Komisji Przetargowej. Poinformuję Państwa jeszcze, że na zadanie zamawiający przeznaczył kwotę w wysokości 150 tysięcy złotych. Kryterium oceny ofert ustalone zostało dwa, cena i gwarancja. Wpłynęło 10 ofert. Przystąpimy teraz do otwarcia. Będziemy otwierać. Ja będę czytała nazwę firmy, wartość oferty i długość gwarancji. Firma SP Instal, Sebastian Przepiórski, 95 100 Zgierz, ulica Długa 6, lokal 5. Ryczałtowa cena oferty brutto 42 448 zł 90 groszy i 84 miesiące gwarancji. Następna oferta. PHU Altech Adam Wyszyński, Leszczydół Stary 99A 07 202 Wyszków. Ryczałtowa cena oferty brutto 130 931 zł 46 groszy i 60 miesięcy gwarancji. Następna oferta. Elektrobud Paweł Łazicki, ulica Szczęśliwa 23, 05 270 Marki.
Ryczałtowa cena oferty brutto 103 188 zł 39 groszy i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta Zestifos spółka z o.o. Dębe 5G 05 140 Serock. Ryczałtowa cena oferty brutto 98 400 zł i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta. Jaronex, Stanisław Jaroń, ulica Targowa 10, 05 120 Legionowo. Ryczałtowa cena oferty brutto 94 030 zł 42 grosze i 84 miesiące gwarancji. Następna oferta. Zakład Instalacji Elektrycznych Lumen, Jerzy Wódkę, 05 120 Legionowo, ulica Chrobrego 7. Ryczałtowa cena oferty brutto 103 740 zł 37 groszy i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta firma LS Bud, Ewa Konopka-Strusińska, ulica Powstańców 4A na 2, 05 230 Kobyłka. Ryczałtowa cena oferty brutto 99 671 zł 24 grosze i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta Regionalna Agencja Poszanowania Energii Warszawa Spółka z o.o., ulica Modlińska 61 na 209, 03 199 Warszawa. Ryczałtowa cena oferty brutto 87 945 zł i 84 miesiące gwarancji. I przedostatnia, tak, oferta, dziewiąta. Firma MR Instal, spółka jawna, Podchorążych 51, lokal 1, 94 24 Łódź. Tu chyba ktoś w numerze kodu pocztowego jakąś cyfrę ominął. Może na kopercie jest ten kod. 230, 94 234 Łódź. Ryczałtowa cena oferty brutto 119 857 zł 35 groszy i 84 miesiące gwarancji. Ostatnia oferta. Firma Elwot, Bogdan Uziębło, Energetyka i Oświetlenie, 05077 Warszawa, ulica Szklarniowa 5D. Ryczałtowa cena oferty brutto 114 882 zł i 84 miesiące gwarancji. Na dzisiaj to wszystko. Będziemy Państwa informować za pośrednictwem biuletynu. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy bardzo.